W dzisiejszym materiale zajmiemy się jednym z bardziej popularnych szkodników, z którymi mamy do czynienia w uprawie roślin, jakim jest ziemiórka. Zajmiemy się jej charakterystyką, omówimy, jakie szkody może przynieść w ramach uprawiania roślin oraz omówimy metody poradzenia sobie z problemem. Posiadając choćby jedną roślinę doniczkową, musimy liczyć się z możliwością wystąpienia na niej szkodników. Subiektywnie uważamy, że ziemiórki są jednymi z mniej uciążliwych szkodników, które przy zastosowaniu odpowiednich metod możemy skutecznie wyeksmitować. Aby potrafić radzić sobie z muszką ziemiórką, musimy lepiej ją poznać. Sama muszka nie stanowi bezpośredniego zagrożenia dla naszych roślin, to jej larwy, które żerują w ziemi, potrafią trwale uszkodzić system korzeniowy, co może doprowadzić do wyraźnego osłabienia rośliny, a ostatecznie do jej zamierania. Ziemiórki to muchówki z rodziny ziemiórkowatych, które w dorosłej postaci fruwają w pobliżu naszych roślin. Są niewielkie, mają około 6 mm. Cykl życia ziemiórki trwa około 3-4 tygodnie. W pierwszej fazie dorosłe osobniki składają w wilgotnej glebie jaja w ilości od 100 do 300. W dogodnych warunkach po około 4 dniach z jaj wylęgają się larwy, które żerują w glebie przez około 2 tygodnie, żywiąc się w tym czasie materią organiczną z ziemi, w tym również korzeniami naszych roślin. W momencie, kiedy podłoże przeschnie, larwy ziemiórek skupiają się na korzeniach, które nadal zachowują swoją wilgoć. Po tym czasie larwy przepoczwarzają się, są poczwarkami przez około 3-4 dni i następnie mamy już dorosłe osobniki, które żyją około 7 dni i w tym czasie również składają jaja. W jaki sposób ziemiórki trafiają do naszych przestrzeni? Ziemiórki mogą do nas trafić z nowo zakupioną rośliną, z zakupionym podłożem, w którym mogą znajdować się ich jaja oraz larwy, a w okresie letnim mogą wlecieć do pomieszczenia przez otwarte okno, ponieważ ten gatunek żeruje również na innych uprawach w przestrzeni zewnętrznej. Naturalnie ziemiórka w wilgotnym, osłoniętym i nieprzemarzającym podłożu jest w stanie przetrwać zimę.
Ziemiórki występują globalnie, w tych wilgotnych i ciepłych środowiskach, a w samej Europie jest ich blisko 600 gatunków. Najczęściej spotykanym gatunkiem ziemiórki to pleniówka, która pierwszy raz została opisana przez Maksymiliana Nowickiego w 1867 roku, który znalazł larwę plenia, od którego później wzięła się nazwa gatunku, w lesie nieopodal Bochni. Do dziś wyhodowane z larw dorosłe osobniki są przechowywane w zbiorach Muzeum Zoologicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jak możemy uchronić się przed ziemiórkami? Na to pytanie odpowiedź jest tylko jedna. Nie możemy. A im więcej roślin pojawia się w naszym otoczeniu, tym zwiększa się możliwość pojawienia się ziemiórek wokół naszych roślin. Jedyne, co możemy zrobić, to spróbować zminimalizować możliwość przeniknięcia tego szkodnika do naszych przestrzeni, poddając nowo zakupioną roślinę kwarantannie, umieszczając ją w osobnym pomieszczeniu, z dala od innych roślin i obserwując, czy wraz z rośliną nie przynieśliśmy niepożądanych gości oraz kupując dobrze przechowywaną, nieprzemokniętą ziemię w sprawdzonym sklepie ogrodniczym. Możemy usłyszeć o wielu sposobach walki z ziemiórką. Część z nich w tym materiale omówimy dla Was, pozostawiając to Waszej ocenie. A na końcu omówimy metodę, która sprawdziła się w ramach doświadczenia grupy MistejkProjekt i jest przez nas proponowana w ramach skutecznej walki z tym szkodnikiem. Należy zdać sobie sprawę w ramach omawianego szkodnika, że problem tkwi w podłożu, a latająca muszka ziemiórka sygnalizuje nam obecność niewidocznych larw podgryzających korzenie naszych roślin, których nie dostrzeżemy, ponieważ żerują w ziemi. Z wielu źródeł możecie usłyszeć, że w przypadku, gdy wasze rośliny mają ziemiórki, sposobem ich zwalczenia będzie wymiana ziemi. Jest to możliwe przy posiadaniu niewielkiej ilości roślin oraz pod warunkiem, że nie są to duże rośliny. Sama wymiana ziemi przy dużych gabarytach roślin jest problematyczna, a ponadto wiele roślin źle znosi częste przesadzanie i wymianę podłoża. W trakcie koniecznego przy wymianie podłoża dokładnego oczyszczania systemu korzeniowego możemy trwale uszkodzić istniejące korzenie, co spowoduje, że roślina zanim odbuduje system korzeniowy, nie będzie w stanie właściwie odżywić swojej naziemnej części i będzie zmuszona do pozbycia się części ulistnienia lub sami będziemy musieli ją przyciąć.
Metoda ta nie jest polecana do wszystkich roślin, a ponadto nie daje takiej gwarancji, że skutecznie pozbędziemy się szkodników. Ponadto przy wymianie podłoża na nowe nie mamy pewności, czy nie zaaplikujemy z nowym podłożem kolejnych ziemiórek. Jedna z metod mówi, że położone na ziemi w doniczce plastry jabłek spowoduje, że larwy ziemiórek przeniosą się do nich i się wgryzą i w ten sposób się ich pozbędziemy. Ta metoda nie przyniosła pożądanego efektu, a wiara w to, że wszystkie larwy przeniosą się do plastrów owoców i znikną z naszych roślin, graniczy z cudem. Możecie też usłyszeć, że w przypadku pojawienia się ziemiórek warto przesuszyć podłoże. Istnieje wiele roślin, które ten zabieg nie tylko osłabi, ale może doprowadzić do obumarcia rośliny. Z drugiej strony należy zdać sobie sprawę, że w przypadku przesuszenia podłoża larwy ziemiórek w poszukiwaniu tego wilgotnego, organicznego pożywienia zaczną żerować na wciąż wilgotnych korzeniach naszych roślin, co może spowodować jeszcze większe straty. Kolejną możliwą metodą, która bezpośrednio nie zadziała na problem podgryzających korzenie naszych roślin larw, a jedynie na dorosłe osobniki, jest umieszczenie w bliskim sąsiedztwie naszych roślin naczynia z wodą wymieszaną z octem winnym, płynem do naczyń, a także kurkumą lub innym żółtym barwnikiem. Tak przygotowany roztwór pomoże nam w części pozbyć się dorosłych osobników. Zapach octu winnego oraz żółty kolor wabi owady, a zastosowanie płynu do mycia naczyń nie daje możliwości wypłynięcia muszkom. Metoda nie uwolni naszych roślin od podgryzających korzenie larw, a także zgromadzonych w podłożu jaj, a w przypadku większej ilości roślin konieczne byłoby zastosowanie dużej ilości naczyń z roztworem, co może powodować dyskomfort związany z intensywnym zapachem octu unoszącym się w pomieszczeniach, a także wyglądać mało estetycznie. Następną metodą na zwalczanie ziemiórek, o której możecie usłyszeć, jest polecany preparat odstraszający komary do kontaktu. Warunkiem pozbycia się muszek jest umieszczenie tego preparatu w kontakcie na okres 30 dni, co jest ściśle powiązane z cyklem życia ziemiórki. W ramach naszego doświadczenia dokonaliśmy sprawdzenia przez dwa pełne cykle życia ziemiórek.
Owadów latających było zdecydowanie mniej, natomiast należy zwrócić uwagę, iż środek odstraszający na komary, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, może być niewskazany dla osób wrażliwych na zapachy lub dla alergików. W tym okresie dużo mniej wietrzymy pomieszczenia, dlatego cały ten środek skupia się w zamkniętym pomieszczeniu i może powodować podrażnienia spojówek. Sposób w ramach naszego doświadczenia nie potwierdza się, ponieważ po zaprzestaniu stosowania tego środka owady fruwające pojawiają się na nowo. Ponadto nie rozwiązuje również problemu podgryzających korzenie larw czy też jaj zgromadzonych w podłożu. Wśród sposobów profilaktycznych w walce z ziemiórkami znajdziecie podlewanie roślin naparem z czosnku. Czosnek działa odstraszająco i na pewno nie zaszkodzi naszym roślinom, ponieważ ma szerokie zastosowanie w uprawach. Działa grzybobójczo i bakteriobójczo. Możecie również zastosować olejek z miodli indyjskiej, czyli inaczej olejek neem. Zapach olejku również odstrasza owady, a dodanie kilku kropel do wody i przemycie liści waszych roślin oczyści je z kurzu i sprawi, że będą pięknie błyszczeć. W naszej ocenie obie metody mogą wspomóc walkę z ziemiórkami, natomiast są to metody profilaktyczne i niestety nie pomogą nam całkowicie pozbyć się szkodników. W ramach sprawdzenia wielu możliwości chcieliśmy zaproponować metody, które w przypadku naszych roślin okazały się najbardziej skuteczne. Na dorosłe osobniki polecamy żółte tablice lepowe. W przypadku dużej ilości roślin konieczne będzie zastosowanie wielu tablic. Może wydawać się to problematyczne i mało estetyczne, ale na rynku obecnie dostępne są naprawdę różne lepy, również o takim ozdobnym kształcie i formie. Są one niewielkie, możemy spotkać na przykład w kształcie słońca, w kształcie liścia monstery albo w kształcie motyla. Ja posiadam akurat takie w kształcie motyla. Jak widzicie, są one niewielkie, całkiem fajnie wyglądają. Umieszczamy sobie w doniczce i dzięki takiemu lepowi po pierwsze żółtym kolorem przyciągamy owady i bardzo szybko możecie sprawdzić, jak szybko taki lep się zapełnia i jak duży macie problem z ziemiórkami.
Jest to doskonały sposób sprawdzenia rośliny umieszczonej we wspomnianej wcześniej kwarantannie. Dzięki temu już po zakupie, umieszczając taki lep w doniczce, możecie sprawdzić, jak ten lep szybko się zapełnia i nie będziecie mieć problemu z dostrzeżeniem na tych lepach małych, przyklejających się do nich muszek. Polecamy zastosowanie kolonii nicieni. Są to całkowicie bezpieczne dla ludzi oraz zwierząt nicienie, które po wprowadzeniu ich do podłoża zaczynają żywić się jajami i larwami ziemiórek. Na rynku znajdziecie wiele dostępnych preparatów z nicieniami, które mogą różnić się nazwą handlową czy też zawartością nicieni w opakowaniu. Jak przygotować taki roztwór? Instrukcję oczywiście znajdziecie na opakowaniu, ale z naszego doświadczenia wiemy, że istotnych jest kilka elementów. Nicienie stosujemy w miarę szybko po ich zakupie. Jeżeli nie mamy możliwości w tym samym dniu, umieszczamy je w lodówce. Przed przygotowaniem takiego roztworu nicieni z wodą wyjmujemy je na około pół godziny, żeby doszły do tej temperatury pokojowej. Nicienie rozrabiamy z wodą, ciągle mieszając, aby fajnie się tam rozeszły. No i zanim nabierzecie tą kolejną dawkę wody do podlewania, również mieszajcie, aby nicienie nie skupiły się w jednym miejscu. Ponadto istotnym elementem jest to, aby 2 tygodnie po zastosowaniu nicieni utrzymywać wilgotne podłoże. Te rośliny, które nie lubią wilgoci i nie lubią przelewania, mogą nie czuć się w komforcie, ale te 2 tygodnie to nie jest długi okres, a jeżeli przesuszycie to podłoże, to nicienie niestety mogą obumrzeć. Aby ostatecznie pozbyć się tego szkodnika, powinniśmy zadziałać kompleksowo w ramach świadomości cyklu rozwojowego ziemiórki. Kompleksowo na jaja oraz larwy zgromadzone w podłożu oraz na dorosłe, fruwające osobniki. Dlatego konieczne jest w ramach świadomości zastosowanie dwóch składników jednocześnie. Po zastosowaniu i odczekaniu około miesiąca do naszych lepów powinno przyklejać się zdecydowanie mniej muszek, a po ich wymianie muszki nie powinny pojawiać się już w ogóle. W ramach stosowania tych metod nie ingerujemy w system korzeniowy i nie osłabiamy niepotrzebnie rośliny. Na rynku istnieje również bogata gama preparatów chemicznych, co do których nie możemy się odnieść w ramach braku naszego doświadczenia z tymi preparatami oraz przekonania grupy MistejkProjekt, że w naturze tkwi wystarczająca siła, aby poradzić sobie z tym szkodnikiem.
Podsumowując, często zdarza się, że omawiane zagadnienia mają charakter indywidualny względem poszczególnych gatunków roślin. Definiowany problem omawianego w tym materiale szkodnika dotyczy podłoża, więc niezależnie od tego, jaką roślinę posiadacie, ziemiórki mogą pojawić się w każdej roślinie. Czasem w naszym otoczeniu pojawiają się osobniki, z którymi niekoniecznie chcemy prowadzić codzienną egzystencję. Nie wszystkich od razu udaje się pozbyć, ale ziemiórki są jedną z form egzystencji, którą przy zastosowaniu odpowiednich metod możemy skutecznie wytępić.